Ostatnie zmiany przed sezonem drugim, oficjalny trailer nowego sezonu, a w nim nowe miejscówki, masa nowych broni, zmiany w rozgrywce, spojrzenie na karnet bojowy, a to wszystko naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy w nowym sezonie drugim chcielibyście karnet bojowy za darmo, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do tematu ostatnich zmian przed nadchodzącym sezonem drugim i mimo tego, że nowy sezon drugi startuje już za 2 dni, no to Fortnite tak czy siak postanowił, że jakieś zmiany na sam koniec właśnie obecnego sezonu jeszcze wprowadzi. Jak się okazuje, no to do trybu OG chociażby no to powróciły uspy, jak i przy okazji boogie bomby. I to tak naprawdę tyle, ponieważ w zwykłym Battle Royale no generalnie nic nowego się nie pojawiło, ale raczej jest to zrozumiałe ze względu na to, że no jak już wcześniej mówiłem, właśnie sezon drugi w rozdziale 6 Fortnite'a startuje już za 2 dni. Także jest to naprawdę mega mało czasu i Fortnite wreszcie zrobił coś, na co większość osób czekało, a mowa tutaj o wydaniu oficjalnego traileru i generalnie no to całość łącznie trwa minutę 44 sekund, także myślę, że całkiem ciekawie i generalnie no to właśnie w takowym trailerze tego nowego sezonu oczywiście w tle możemy usłyszeć generalnie tak zwaną nową piosenkę Don Quixona, także nie wiem, czy ma ona prawa autorskie, ale no tak czy siak możecie jej posłuchać chociażby na kanale Fortnite'a. I właśnie na samym początku już widzimy, że mamy naprawdę całkiem sporo zmian na mapie, ponieważ właśnie no, cały trailer zaczyna się w jakimś banku i mamy tam mniej więcej przedstawioną rozgrywkę. Ogólnie no to na tym zwiastunie dzieje się tak czy siak naprawdę sporo i przy okazji pod względem takiego właśnie filmowego przedstawienia to jest on, wydaje mi się, że jednym z lepszych zwiastunów sezonu. No i przy okazji widzimy też takie jakby przebitki z klipu tego Don Quixona, gdzie ten generalnie sobie nawija, także naprawdę, naprawdę nieźle. Lecz moi drodzy, tak czy siak z całego traileru właśnie takowego sezonu możemy dowiedzieć się naprawdę sporo rzeczy. Zaczynając chociażby od właśnie tych na samym początku, czyli generalnie w jednej ze scen widzimy, że właśnie jedna z postaci używa w tym samym momencie pompy, jak i przy okazji SMG. Także najprawdopodobniej będzie to jakaś jedna z nowych funkcji właśnie w takowym sezonie drugim. Przy okazji no to w jednej ze scen widzimy również generalnie tak zwanego laserguna. Jak się okazuje, no to lasergun też będzie nową bronią w sezonie drugim i będzie on działał na zasadzie takiej, że właśnie no po prostu strzelacie sobie takim laserem I w międzyczasie, no to tam gdzie strzelicie, to jest taka mała eksplozja, ale oczywiście, moi drodzy, no to tych rzeczy jest naprawdę jeszcze więcej, ponieważ widzimy też chociażby to, że do gry ma powrócić Sticky Grenade Launcher, następnie widzimy tą nową właśnie opcję, czyli Melta Knight i jak mniej więcej będzie wyglądało całe otwieranie sejfów. Widzimy też przy okazji nowego mityka Sub-Zero, który prezentuje się na pierwszy rzut oka naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawie. Mamy też oczywiście nową elektryczną pałkę, następnie Rocket Drilla, czyli no generalnie to całe wiertło, no i mamy też właśnie przedstawioną nową funkcję pociągu, czyli właśnie wieżyczki w pociągu. Przy okazji, moi drodzy, no to mamy też chociażby bardzo ciekawą opcję, czyli właśnie jakąś specjalną kopalnię, gdzie widzimy też właśnie szyny do grindowania i mamy też spojrzenie na nowe medaliony z podobizną Don Kiszona i do końca też nie wiemy, co takowe medaliony będą robiły. Podczas całego zwiastunu mamy również spojrzenie na przeróżne miejscówki. Chociażby jedną z takowych miejscówek ma to być miejscówka Baron Mansion, czyli jakaś willa barona. Jak się okazuje, no to ta miejscówka ma zastąpić nam obecną miejscówkę, czyli Lost Lake i ogólnie no to cała reszta tych miejscówek, które będą zmienione, no to głównie będą się znajdowały one właśnie w, że tak powiem, no, lewym dolnym rogu mapy i chociażby właśnie takowy zalew zapomnienia zostanie zmieniony. Przy okazji no to warownia wojownika ma się też właśnie zamienić w Crime City i mają się też pojawić ogólnie jakieś inne miejscówki, z tego co wiem to na balkonach blasku, jak i też na księżycowej kniei, ale spokojnie, bo to nie jest wszystko. Możemy też podczas całego takowego zwiastunu zauważyć, że Fortnite najprawdopodobniej planuje dodać jakiś nowy typ pogody, czyli właśnie taka pochmurna już jakby deszczowa pogoda, której jeszcze dotąd w Fortnite nie mieliśmy. Ogólnie no to z innych rzeczy podczas całego tego, że tak powiem, traileru, no to możemy ogólnie zauważyć też jakieś przeróżne nowe bronie, czyli na przykład jakąś nową pompę. Przy okazji no to to połączenie, że właśnie ziomek strzela dosłownie z pompy i chwilę później z SMG i trzyma to jakby w dwóch dłoniach, także to bardzo ciekawa sprawa. No ogólnie z tych innych itemków, to jak już w sumie mówiłem, to mamy między innymi coś takiego jak właśnie spojrzenie na medaliony, przy okazji też na te właśnie C4, którymi będziecie wchodzili do sejfów, oczywiście na tą elektryczną pałkę, czy też na przykład na Rocket Drilla i też na tego właśnie Laser Guna. No i ogólnie no to z powracających przedmiotów mamy jeszcze coś, o czym nie wspomniałem, a najdokładniej pistolet mamuta. I generalnie w jednym z momentów całego zwiastunu można zauważyć coś takiego, czyli że postać trzyma pompę Sentinel, czyli pompę z obecnego sezonu, co wiemy, że ta w grze nadal pozostanie, a w tle właśnie do wzięcia jest pistolet mamuta, co definitywnie oznacza, że pistolet mamuta w nadchodzącym sezonie drugim bezprawie właśnie powróci do gry. Także myślę, że mega, mega spoko sprawa. No i też zobaczymy dokładnie, jak całość będzie się dalej prezentowała czysto w grze, Ponieważ no wiadomo, że no, na trailerze wygląda to naprawdę ciekawie, ale czy czysto w grze na przykład nie będzie to zbyt nudne, to nie mam absolutnego pojęcia. Tym bardziej dla przypomnienia, że Fortnite chce zmienić tylko jeden róg mapy. No i fajnie by było, jakby te miejscówki były jakoś na przykład porozrzucane po całej mapie, a nie, że tylko właśnie lewy dolny róg się po prostu nieco zmieni i w sumie tyle. No według mnie lepiej by było, jakby na przykład te cztery miejscówki, które mają się pojawić w nadchodzącym sezonie, były jakoś po prostu porozrzucane, ale no możliwe, że Fortnite to jakoś fajnie wykombinuje, nie mam absolutnego pojęcia. No i jeśli chodzi o cały ten zwiastun, to jak już też na samym początku filmu mówiłem, to no, prezentuje się on naprawdę bardzo przyzwoicie. Wydaje mi się, że jest to definitywnie jeden z lepszych trailerów, jeśli chodzi o całą historię trailerów w Fortnite. Mamy tutaj chociażby połączenie klipu muzycznego, przy okazji no to jakieś tak zwane cinematic shoty, czyli właśnie takie filmowe spojrzenie na sezon, jak i przy okazji też mamy spojrzenie na czystą właśnie rozgrywkę w grze. Także jest tam dosłownie połączone wszystko i cały trailer według mnie jest naprawdę, naprawdę kozacki. No i też przedstawia on nam całkiem sporo rzeczy. No i oczywiście wiadomo, że spojrzenie na karnet bojowy mamy nadal takie samo, tylko że tym razem czysto w grze możemy nieco bardziej zobaczyć na przykład, jak będzie się prezentował na przykład skin Don Quixona, czy też jakichś innych postaci. No i niestety nadal nie znamy ponumerowania tego karnetu, lecz właśnie społeczność twierdzi, że tak zwany skin wilka będzie najprawdopodobniej gdzieś za 100. stopień i właśnie ten wilk, który jest do zobaczenia w trailerze, no to będzie on głównym antagonistą sezonu drugiego. Jak już też mówiłem w ostatnim filmie, cała fabuła pomiędzy nim a Midasem jest taka, że kiedyś to były ziomki, ale coś ich podzieliło i teraz są przeciwko sobie, także to jest też w miarę ważne, tak mi się bynajmniej wydaje, jeśli chodzi o całą fabułę tego sezonu, no a całą resztę zobaczymy czysto w rozgrywce, oczywiście już za 2 dni. Także w ten sposób się to prezentuje i ja osobiście nie mogę się doczekać, mimo tego, że ten sezon początkowo zapowiadał się, jakby to był właśnie trzeci raz ten sam motyw, to ten motyw będzie się nieco różnił i może on być według mnie naprawdę mile odebrany przez graczy. Także zobaczymy, oczywiście o wszystkim będę was informował, jak cokolwiek nowego wyjdzie, no ale wydaje mi się, że już raczej nic takiego ciekawszego chyba się nie pojawi. W sensie, no pewnie dostaniemy jakiś właśnie trailer jeszcze może dnia jutrzejszego, no czy jakiś teaser typu spojrzenie na mapę, czy coś takiego. No i poza tym już nic więcej raczej się nie wydarzy, no bo 21 startuje nowy sezon. No i co? Subujcie kanał z dzwonkiem, tak samo jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Oczywiście nie zapomnijcie o kodziku hexokod w Fortnite'owym sklepie, jak będziecie sobie cokolwiek kupowali i też właśnie nie zapomnijcie go wpisać na nowy sezon drugi. Oczywiście jak będziecie kupowali sobie karnet bojowy. A jeżeli wy obejrzeliście ten oto materiał do końca, w komentarzu możecie napisać zwiastun, a ja wtedy postaram wam się przypiąć serduszko. No i też w komentarzu możecie napisać, jak wy oceniacie właśnie cały ten trailer sezonu drugiego w skali od na przykład 1 do 10. No i co? Miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności o której to oglądacie. Ja byłem hexo, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!